Że co? Jak on to zrobił?
Co się stało?
Mój kolega Billy zrobił zdjęcie rozlewających się płatków z mlekiem. Udostępnił to w sieci i dostał ponad milion lajków w niecałą godzinę!
Super! To się nazywa sukces.
Przestań! Musimy pobić ten rekord! Tylko co by tu takiego zrobić? A, wyleję ci kolę na twarz!
Czekaj, zwariowałeś?
No co? Kola na pewno fajnie się rozleje! I założę się, że ty zrobisz do tego bezcenną minę!
Nie zgadzam się, nawet gdybyśmy mieli dostać dwa miliony lajków.
<laughs> E, to może wysypiemy M and M'sy?
Dobry pomysł!
E? Nie wierzę, że się zgodziła! Juhu!
Hej kochani, dzisiaj postanowiliśmy upiec pyszne ciasto z M and M'sami.
Ciasto? Nie żebym narzekał, ale wydaje mi się, że umawialiśmy się na coś innego.
Spokojnie sami. Pomyślałam tylko, że skoro mamy wysypać tyle M and M'sów, można by od razu coś z nich zrobić. Na przykład pyszne ciasto.
A, już rozumiem!
I unikniemy sprzątania.
Sprytne! Łapka w górę, jeśli też tak uważacie. Pomogę ci, moja genialna przyjaciółko, tylko powiedz mi, co mam robić.
Daj mi chwilkę. Muszę najpierw przesiać wszystkie sypkie składniki.
Wow, pada bieluśki śnieg! Super! Tylko czemu nagle zrobił się brązowy? Co jest grane?
<laughs> To kakao! Dodajemy je do przesianej mąki, cukru pudru, proszku do pieczenia i szczypty soli. Teraz trzeba wszystkie składniki dokładnie wymieszać. Dzięki temu wpuścimy również nieco tlenu do środka.
Stawiam, że czas na masło.
Zgadza się! Dziękuję, kochany pomocniku.
Mam doświadczenie w pieczeniu ciast. Nie ma takiego przepisu, którego bym nie znał. Sprawdźcie sami na naszym kanale.
Ja w międzyczasie zmiksuję wszystkie składniki.
Kolejnym etapem będzie pewnie dodanie czterech jajek. Dobra, co my tu mamy? O, jajka! Raz, dwa, trzy. Zaraz, brakuje jednego.
Okej, gotowe. Odłożę to na bok.
Suzy, niestety czwarte jajko gdzieś mi uciekło. Trzeba je znaleźć.
Naprawdę? Hmm, to co to jest?
Su, jesteś czarodziejką!
To nic takiego. Zaraz ci pokażę prawdziwe czary.
Dawaj!
Patrz uważnie. Hokus pokus, subskrybokus! Wow!
Skąd one się tu wzięły? Jak to możliwe? Wow!
<laughs> Mam jeszcze kilka asów w rękawie. Oto cztery jajka w temperaturze pokojowej. Dodajmy do nich to! Przyznawać się, komu szczęka opadła?
Eee, no spoko, ale co to było?
<laughs> trzysta pięćdziesiąt mililitrów maślanki. Musimy to nieustannie ubijać. Na pewno ręka was od tego rozboli.
Niewiarygodne! Opanowała nową magiczną sztuczkę beze mnie! O, pójdę odpalić piekarnik.
Ja w międzyczasie dodam trochę aromatu waniliowego. Okej. I znów ubijam. Tak, wiem, boli. <laughs> Pora połączyć mokre składniki z tymi suchymi. W ten sposób. Pomoże nam w tym mikser.
Włączyłem piekarnik, ale bez żadnych sztuczek. Muszę się podszkolić.
Potrzebna nam będzie również foremka. Wlewamy do niej nasze porządnie zmiksowane ciasto.
Właśnie zniszczyłaś moje marzenie o kąpieli w płynnej czekoladzie!
O, sami, sami. Podziwiam twoją wyobraźnię. Zanim wylejecie miksturę, wysmarujcie blaszkę tłuszczem. Albo wyścielcie papierem do pieczenia.
Teraz będziemy piec nasz biszkopt przez trzydzieści trzydzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza.
Albo poproście kogoś dorosłego o pomoc.
I nigdzie nie idźcie, bo zaraz pokażemy wam coś naprawdę fajnego!
No dobrze, ciasto w piekarniku, więc możemy zająć się masą. Dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów masła do jednego opakowania miękkiego twarogu. O tak. I dokładnie ubijam.
Suzy, napisałem piosenkę! Zaśpiewać ci?
Pewnie, z przyjemnością jej wysłucham.
<clears throat> Trzepaczki w mikserze kręcą się! Suzy to świchci! Oh yeah! Nie wiem, co się znowu stało, ale trzymaj cukier i kakao! Dodaj do tego trochę mleka i wyjdzie ci lukier! Patrz, jak ścieka!
Wow, teraz nigdy nie zapomnę przepisu. Fajny pomysł, prawda? Dajcie Samowi łapkę w górę za jego rap. Chociaż zapomniałeś o ekstrakcie waniliowym i szczypcie soli.
<gasps> Faktycznie! Te dwa składniki są przecież niezbędne!
Może sprawdzisz nasze ciasto, a ja to dokończę.
O, przez to całe śpiewanie zupełnie zapomniałem o biszkopcie! Już biegnę!
<laughs> Sami. Zdradzę wam mały sekret. Włóżcie w biszkopt wykałaczkę, żeby sprawdzić, czy jest gotowy. Jeśli wyjdzie sucha, to znaczy, że można go wyciągnąć. <gasps> Ach, skończyłam. Hmm, Sami nie patrzy. Hmm?
Biszkopt gotowy!
O, w samą porę!
Taram, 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 taram. Taram, taram, taram!
Ani mi się waż.
O, Su, głodny jestem!
Nie ściemniaj. Wiem, że jesteś łakomczuchem i nie możesz się powstrzymać.
Ach, okej, postaram się kontrolować.
Świetnie. Przyspieszmy trochę i pozbądźmy się wierzchu. O wiele lepiej.
Szybko, już dłużej nie wytrzymam!
Przykro mi, ale musisz jeszcze zaczekać. Tada! <laughs> A, mm, a coś nie działa. I co tu robić? No nic, coś się wymyśli. Macie jakieś pomysły? Potrzebuję trzeciej warstwy. Sami nie!
A co nie? Myślałam, że to resztki po nieudanej sztuczce.
O, sami. Ach, muszę to naprawić. Wiem, zrobię duże ciasto.
Co mówiłaś? Eee, ach tak, tak miało być. Dobra, nie wiem, o co jej chodziło.
To nie będzie zwykłe ciasto. Zrobimy ciasto z niespodzianką. Zobaczysz. Hop. Tada! Super!
Aha, mogłaś mówić! Zająłbym się tym na galowo.
Nie, bo będę potrzebować tego kawałka. Patrz, potrząsamy i fajnie, co?
Wow, nie przestajesz mnie zaskakiwać.
Dzięki. Możemy zabrać się za składanie ciasta.
Nie zapomnij o masie, inaczej warstwy będą się zsuwać.
Spokojnie, wiem o tym.
Super! Pora na drażetki!
Jeszcze nie. Najpierw masa.
To popilnuję ich w tym czasie. <laughs>
I rozsmarowujemy. Sami, tylko niczego mi tam nie podjadaj. Nie bądź łakomczuchem.
E? E, możesz mi zaufać.
Gotowe. Przynieś M and M'sy sami.
O, okej, już przynoszę. E, ups. O, na tysiąc makaroników i co teraz?
Wiedziałam. Dobrze, że mam drugie opakowanie.
Uff, ty to masz łeb na karku. Jupi, hurra! O, ostrożnie, Su!
Ups, <laughs> wybacz. Druga warstwa też ma na środku otwór. Posmaruję ją najpierw masą. O tak.
A w środku M and M'sy! Cudownie! Wygląda jak tęcza, tyle że czekoladowa. Fajny miałaś ten pomysł.
Trzecia warstwa nie będzie miała otworu. Teraz musimy pokryć wszystko masą.
Całe wieki ci to zajmie.
To się okaże.
To się nazywa prędkość!
Dobrze, ale to dopiero pierwsza warstwa. Musimy dodać jeszcze jedną, żeby dobrze pokryć nasze ciasto.
To włóż je do lodówki.
Niestety nie mamy aż tak dużo czasu.
To chyba wystarczy.
Sprawdźmy. Tak, gotowe.
Ech, od tych twoich sztuczek się chyba przeziębię. A psik!
Teraz nałożę kolejną warstwę i dobrze ją schłodzę.
Super! Prawdziwa z ciebie cukierniczka!
Oto nasze ciasto. Ładnie wygląda? Musimy je jeszcze udekorować.
Mogę ja? Proszę!
Pewnie, wiem, że masz do tego talent.
No to proszę! Wow! Ekstra!
Ale fajnie wygląda. Ale pamiętasz, po co w ogóle piekliśmy to ciasto? Tada! Przymocowałam puste opakowanie do drewnianego patyczka. Wbiję je teraz w środek ciasta.
A jak masz zamiar? A, już kumam!
Wycisnę na górę więcej masy.
W końcu moje M and M'sy!
Dokładnie tak.
Więcej, Su!
Wystarczy? <laughs> Chcecie zobaczyć nasze ciasto, kochani?
<laughs>
Gotowy?
Pewnie, że tak!
To przecinam.
Susan, ja też chcę kawałek!
Oczywiście!
<laughs> Co powiesz na to, Billy? Zobaczymy, kto będzie miał więcej lajków!
O, sami. Dzięki za oglądanie, kochani. Subskrybujcie nasz kanał i klikajcie dzwoneczek. Wtedy nigdy nie przegapicie naszych filmików. Skosztujmy je. Sami, ciasto na ciebie czeka. Na razie!
Dobra, już idę! Do zobaczenia!